Co otrzymujemy po zakupie dekodera D V B T zero osiemnaście? Czytelny i wygodny pilot z bateriami, dekoder, instrukcja obsługi. Dekoder posiada wszystkie popularne złącza: Euro, H D M I, Optical, antenowe i U S B. Dekoder jest przystosowany do odbioru zarówno starego standardu D V B T oraz nowego D V B T T dwa H E V C. Dekoder posiada wyjście audio-wideo H D M I oraz możliwość sprzętowego odtwarzania plików wideo Full H D. Dekoder ma mały rozmiar, został wykonany z metalowej, solidnej obudowy. Przed podłączeniem dekodera do telewizora upewnij się, że jest umieszczony na płaskiej i stabilnej powierzchni. Gdy tuner jest w swoim miejscu, podłącz go do telewizora i innych urządzeń peryferyjnych. Dekoder posiada czytelny wyświetlacz. Jeśli używasz urządzenia po raz pierwszy lub przywrócono je do ustawień fabrycznych, na ekranie pojawi się menu przewodnika instalacji. Instalacja dekodera jest bardzo prosta. Postępuj zgodnie z informacjami pomocy, które znajdują się na dole okna. Dekoder posiada wielojęzyczne menu, więc możliwe jest wybranie preferowanego języka odpowiedniego kraju i automatyczne rozpoczęcie wyszukiwania kanałów. Jeśli podczas wyszukiwania nie znaleziono żadnych kanałów, należy sprawdzić, czy połączenia antenowe i antena są sprawne. Po zakończeniu skanowania odbiornik automatycznie zapisze wyszukiwane kanały i wyświetli pierwszy kanał na liście. Aby przejść do menu głównego, naciśnij przycisk menu na pilocie. Do skonfigurowania jest siedem punktów. Pierwszy to ustawienia programów. Możesz w nim edytować programy, sprawdzić przewodnik po programach telewizyjnych, posortować kanały i ustawić L C N. Ważną, przydatną funkcją jest elektroniczny przewodnik po kanałach, czyli funkcja E P G, która pokazuje zaplanowane programy z siedmiodniowym wyprzedzeniem dla każdego dostrojonego kanału. Aby uzyskać dostęp do elektronicznego przewodnika, należy nacisnąć klawisz E P G na pilocie. Możemy wybrać metodę sortowania kanałów L C N, która umożliwia zaprogramowanie listy kanałów według kolejności ustalonej przez nadawcę lub konfigurowanie według własnego uznania. Następna zakładka to ustawienia obrazu, w której możemy dostosować proporcje oraz rozdzielczość. Dekoder posiada rozdzielczość Full H D. Możemy wybrać opcję skalowania obrazu, czyli dostosowania proporcji monitora. Kolejna zakładka to ustawienia wyszukiwania kanałów. Możemy zastosować automatycznie wyszukiwanie kanałów lub wyszukać kanały ręcznie. Następna zakładka to ustawienia czasu. W kolejnej zakładce opcje możemy zmienić język O S D, czyli język wyświetlania na ekranie, język napisów oraz język audio, jeśli program ma wiele języków. Kolejna zakładka to ustawienia systemowe. W zakładce możemy ustawić blokadę rodzicielską, czyli zabezpieczyć wybrane kanały hasłem. Przejdźmy do zakładki U S B, dzięki której mamy opcję odtwarzania muzyki i przeglądania zdjęć. Wbudowany dekoder J P G tworzy z tego urządzenia idealną przeglądarkę zdjęć, odtwarzania filmów z nośnika zewnętrznego oraz odtwarzania P V R. Dzięki opcji P V R możemy zaplanować nagrywanie ulubionego programu na nośnik U S B.